Yo, siemano, z tej strony Dragonix Games i dzisiaj będziemy testować lifehacka z TikToka, on musi zadziałać normalnie. Zapraszam Was na mój główny kanał, to jest mój dodatkowy i tutaj sobie zrobimy tego lifehacka właśnie. Więc tak, klikamy A, W, E, S O M E. I uwaga, działa! Patrzcie, działa! Miga mi pasek. Możecie z tego sobie korzystać, naprawdę. Ale jaki koks. Teraz patrz, na THD mi miga. Rozumiecie to? Bardzo Was zachęcam do subskrybowania mojego nowego kanału. Ja nie mogę, bo jestem na... Ja nie wiem czemu, ale mnie odlogowało z YouTube'a, ale tak to mogę nagrywać oczywiście, tylko tutaj nie, bo nagrałam to w YouTube Studio. Ale bardzo Was zachęcam do subskrybowania z dzwoneczkiem. No i trzymajcie się ciepło. Cześć!